System in a cave.
I still can't thank you enough for saving me back there.
All of us did it together, bro.
Still, thanks.
Aww.
Knock it off, knucklehead.
Anyway, the four of us were together again.
So it was time for us to stop playing defense and be more aggressive on offense.
Kurwa, wylało się.
And the most logical place to initiate that plan was Winters Tower, which was where we went next, to have a talk with good old Max Winters himself.
Gramy dalej. A jakim cudem 5 minut? Jak ja dopiero zacząłem, no. Dobra, gramy. Zjechaliśmy na dół, jesteśmy w jakimś parku. Czy co to jest? To ma być roślinność czy ściany? Pomalowane na zielono.
Does it seem like there are more of these guys around than usual?
Dobra, wiedziałem, że tu będzie walka.
I think you're right.
Potrafię to przewidzieć.
Whatever's going on, it must be almost finished.
Czemu dawaj mi Rafa, mojego Rafa, Rafa, Rafa. Oj, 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 ile was tu? Za mało miejsca tu jest, żeby was wszystkich pomieścić. Żeby was wszystkich pomieścić. Jest git, git, gites, gites, majonez. Frankes, gites.
I think I can help you.
No. Aha, musimy robić to.
Booyah! Dude, my nunchucks are all yours.
Bo inaczej chyba nam nie zaliczy. Jak jest mało współpracy. Ale mam powera. Dobra, udało się. Zmień mi na Rafa. Kiedy będzie następna walka? Nie wiem. O. Prawie bym zleciał, nie? Kurde, znowu nie mam co mówić. Chyba za bardzo wypiłem za dużo. Chyba. Chyba za dużo wypiłem, no. No kurde. Dobra, jakoś idzie. No nie chwiej się tak.
Ridiculous. There must be a faster way to do this.
Ja się chwieje, kurwa. No czemu się tak chwieje? Ja pierdolę. Chwieje się, kurwa, i chuj. O, ale to szybko leci. Kałabanga, banga, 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 banga. Kałabanga, kałabanga. Kału to znaczy gówno. To gówno banga.
Dałem mi Leonarda. Bo znowu kurwa jakiś Bóg się wiebie i... Wiecie. I nie zaliczy misji, nie? I misja będzie niezaliczona, no. Tak nie może być, nie? A my chyba z Wintersem mieliśmy walczyć. Chyba. Albo jeszcze nie doszliśmy do tej twierdzy Wintersa. Winters. Winters Fresh. I żyj zdrowo.
Whoa!
O, walka będzie. A, mówiłem.
Okay, now even I'm getting tired of these guys.
Good move!
O!
Splinter would approve.
Udało się czy nie? Jest.
Yeah!
Jest! Jestem boski! No, udało się, dobra.
Whoa!
Yeah, udało się. Aha. Jeszcze ktoś? Dobra, ty ostatni byłeś. Czy nie? Nie, jeszcze kilku. Jest, zobaczcie, Leonardo najlepszy. Jeśli chodzi o taki szybki tryb, nie? No.
Hey, was that the...
Yeah! I to coś też jest najlepsze. Fajne. Bardzo przydatne, nie? Bardzo przydatne jest. Dobra, dało się. Bierzmy pieniądze. Idziemy na górę. Na górę.
Booyah!
Ja jeszcze muszę obejrzeć Naruto, nie? To chyba nie przejdę tego dzisiaj.
Totally off!
Bo jutro mam praktyki.
Careful, guys. If we fall here, we won't be able to get back up.
Praktyki, styki, riki. Znowu te praktyki, nie? O, co to było? Nie chce mi się iść na te praktyki. Będę miał kaca. Będę miał kaca. I co będzie? Będę pracował na kacu.
Oh, shell-shocked.
Wow. Ej, no dobrze trafiłem, no co to miało być? Majki jest ciota. O kurwa.
Bummer, bro.
Girl? Co ty pieprzysz, Majki? Właśnie, ciekawe czy jest żółwia dziewczyna. Żółwia dziewczyna, no wiecie o co chodzi. Żółw płci dziewczyny. <laughs> I czy jest żółw facet. Bo ja żółwia kutasa nie widziałem. A to chyba żółwie płodzą się przez samozapłodnienie. Albo in vitro. Czy jakoś tak. A nie wiem, chuj mnie to obchodzi. A może in vitro? Tam. <laughs> Żółwia in vitro zapłodnić. To by było piękne. <laughs> In vitro. Czekać. No nie ma, no pusta szklanka.
Żółw się napijmy. O kurwa. No nie no, zbugowane gówno jakieś. Żółwio dziewczyna. Ciekawe co by było, ciekawe jak żółwie się rodzą. Przecież z pizdy nie wychodzą, bo mają zamkniętą pizdę. To jak oni wychodzą? A, pewnie skorupę zdejmują i wtedy dziecko z pizdy wychodzi. <laughs> Nie no, kto wie, nie wiem. Nie wiem tego. I chyba nigdy się nie dowiem. W szkole nie było takiej edukacji. Dobra, udało się. Tu będzie walka.
Hang on, guys. It's about to get even rougher.
O kurwa, za późno, za późno zrobiłem. Znaczy za szybko, nie? Za szybko zrobiłem i wyszła lipa, nie? Wyszła lipa. Wyszła lipa, za późno i lipa, nie?
Impeccable balance.
O, to jest dobry atak. Ugłusza wszystkich.
I believe you owe it to yourself to practice more often.
O no, udało się. Yeah. Gincie! Yeah. No, teraz się uda? Uda się. O ile was? Dalej, koniec? No, gin. Jeszcze nie koniec? Dobra, nie, to nie. Dobra, udało się.
No, two shells are better than one.
Cool.
No co, jest, muszę współpracować.
Power is pure power.
Co to było? A, taki bajer.
I believe you owe it to yourself to practice more often.
Dobra, gin.
You guys, I'm never gonna complain about training too hard ever again.
A ty jeszcze żyjesz? O, ty też. Dobra, gin. Dobra, gincie!
One heavy turtle coming right up.
Ale go cisłem. Cisłem Leonardem szmatę z burdelu. Szmatek z burdelu, kurwa.
Check it out, dude.
No. To się uda. Dobra, udało się. Ciekawe ile pasku się zapełniło. O ile was tu? Coraz więcej was. Co poziom to więcej ninja do pokonania. Kurde, zapiłem się za dużo. Za dużo wypiłem. Przesadzam ostatnio z alko. Ale no cóż. Życie tego wymaga, nie? Dobrze, idziemy dalej. Idziemy dalej. Idziemy dalej. Idziemy, idziemy dalej. Idziemy dalej.
I knew things were getting too easy.
Proste to było.
It's a maze. <laughs> I love mazes.
To pewnie podelektryzowana woda, tylko ukryta.
Yeah, you would.
This is so cool. It's like island of Crete, which had a labyrinth and a minotaur, and it was...
Dobra. O, wąż.
Donnie.
Myślałem, że nas pożre.
Well, it is cool. It's not my fault I'm the only one who reads.
O kurwa. Wow, prawie bym padł.
What was that?
Who puts lasers in a garden?
Bym się wyjebał w alarm.
I mean, besides Donnie.
Ciekawe, co by było, jakbym się wyjebał. Czy to jest alarm, czy co? Zaraz wracam. Nie no, każdy mi zawraca dupę. Dobra, trzeba grać. Dalej. Zaraz znowu przerwę grę. Ło, a to jest podelektryzowane. Episko. Ale takie proste przeszkody to tam.
Booyah!
Tam nic nam nie zrobią, nie? Kurwa, co ja robię? Się wdyguję. Takie łatwe, a się wdyguję, zobaczcie. Tak jest po wódce. Się nie widzi, co się robi, nie? Się nie widzi, co się robi. Co się robi, gówno się robi dziś.
Booyah!
Dobrze idzie. Wow, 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 kurwa. Myślałem, że to do góry idzie. Dobra, dawaj mi Rafa. Majka, Majka, Majki bez jaj. Majek bez jajek, la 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 la. Majek to chłopczyk, co ruchał. Gdzie woja w dupę. W wojsku. A nie chcę Majkiego, chcę Dona. Grałem wcześniej w Majkiego. To jak, ja przemieniłem? Kogo ja przemieniłem i tamten przemieniony się w Majkę zamienił? Znaczy, Majek się w Majkę zamienił? To jak to było w końcu? Majki się w Majkę zamienił? Majek bez jajek, kurwa. No, jesteśmy. Co to jest?
Congratulations, guys. We're almost there.
Wilki, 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 wilki. Tam pewnie pieniądz będzie. Dobra, chuj z pieniędzmi.
We're here. Not quite.
O, tu jest Winter.